Witaj w dniu czwartym kursu Przebudzenia. Proszę usiądź w wygodnej dla ciebie pozycji. Zamknij powoli oczy i, tak jak we wcześniejszej sesji, spróbuj rozluźnić swój umysł, wsłuchując się w dźwięk muzyki, a zarazem zauważ odczucia, które się pojawiają w twoim ciele. Obserwuj swój oddech, podmuch powietrza, które wydostaje się z twojego nosa czy z twoich ust. Zauważ, jak porusza się twoje ciało podczas oddychania. Jak twoja klatka piersiowa się unosi i opada razem z oddechem. Jak twój brzuch wypełnia się powietrzem i jak powietrze z niego uchodzi. Niech twój umysł będzie w pełni świadomy tego, co się dzieje w twoim ciele. Świadomy całej otaczającej cię przestrzeni. Wszystkiego, co się w niej pojawia. Zauważ rodzaj swojego samopoczucia teraz właśnie w tym momencie. Czy czujesz się śpiący? Niespokojny? Zaniepokojony? Zestresowany? Bądź spokojny, szczęśliwy? A może znudzony lub podekscytowany? Jakkolwiek się czujesz, miej tego świadomość. Zastanów się, skąd się bierze twoje samopoczucie? Czym jest spowodowane? Skąd przychodzi ta energia, która powoduje, że czujesz się tak, jak się czujesz? Zauważ też, że twoja świadomość wychodzi ponad wszystkie te odczucia i doskonale rozumie, dlaczego czujesz się właśnie tak, a nie inaczej. Jeżeli czujesz się śpiąco, twój umysł jest też tego w pełni świadomy. Czy uczucie senności i to, że zaraz zapadniesz w sen, to też jest świadome dla twojego umysłu odczucie? Spróbuj to zauważyć.
Teraz skup się na swojej twarzy. Na samym tym uczuciu, jak to jest mieć twarz. Tak samo z twoją głową. I zamiast czuć, że świadomość jest w twojej głowie, czy zaraz za twoją twarzą, zauważ, że tak naprawdę jest zupełnie odwrotnie. To uczucie posiadania głowy czy twarzy pojawia się w otwartej przestrzeni świadomości. Tej samej przestrzeni, gdzie pojawiają się dźwięki i myśli. Uczucie posiadania twarzy, czy głowy, czy ciała pojawiają się w tej samej przestrzeni, co mój głos. Muzyka, inne odczucia w twoim ciele. Jest tylko jedno miejsce, by zauważyć cokolwiek, co dzieje się dookoła nas. I to jest w świadomości. Po prostu spoczywaj tak, jak ta przestrzeń. Jak zgubisz się w swoich myślach i całkowicie zapomnisz o praktyce tej medytacji, pamiętaj, że nie ma najmniejszej potrzeby, by oceniać siebie w tej chwili. To jest po prostu kolejny moment. Kolejny moment, w którym zauważamy, że zgubiliśmy naszą myśl, na której tak bardzo się skupialiśmy. W takich momentach po prostu zacznij od początku. Jeszcze raz. Od oddychania do uczucia posiadania twarzy, głowy i ciała w otwartej przestrzeni świadomości.
Pamiętaj, że nic w tym negatywnego, jeśli zgubimy naszą myśl. Właśnie po to jest ten kurs. Żeby nauczyć się kontrolować te właśnie momenty. Ważne jest to, żeby mieć pełną świadomość, że właśnie zgubiliśmy daną myśl. Tak jak zauważanie, jak dana myśl odchodzi. Ty to wszystko obserwujesz w przestrzeni świadomości. Obserwuj, co przychodzi następne. Dźwięki, odczucia, kolejne myśli. Myśli same w sobie są znakomitym powodem do medytacji. Kiedy po jakimś czasie dochodzimy do wniosku, że nasze myśli są coraz bardziej stabilne. Że myśl, która do nas dochodzi, nie powoduje, że wpadamy w panikę czy zdezorientowanie. Mamy wszystko pod całkowitą kontrolą dzięki naszej świadomości. Nasza świadomość w pewnym momencie sprawi, że wszystko będzie bardzo proste do zrozumienia i nic nie będzie w stanie cię rozkojarzyć. Przypomnę ponownie, że jest tylko jedna przestrzeń, gdzie wszystko się dzieje. Więc co może nas rozkojarzyć? Od czego mogą nasze myśli być oderwane? W ostatniej minucie tej sesji spróbuj zacząć wszystko jeszcze raz. Zobacz, czy jesteś w stanie skupić swoją uwagę precyzyjnie na tym, co pojawia się w twojej głowie.
Więc tak, to był czwarty dzień twojej praktyki medytacji. Mam nadzieję, że zauważasz już chociaż małe postępy. Jeśli nadal masz problem z nadążaniem za tym, co do ciebie mówię, nie przejmuj się zupełnie. Nie rezygnuj za żadną cenę, przecież chcesz się nauczyć medytacji. A to, że jesteś tu już czwarty dzień, to jest jedna z oznak, że nadal chcesz się nauczyć medytacji. W następnych sesjach będę dodawał nowe elementy, na których będziemy próbowali się skupić. Teraz jesteśmy w takim momencie, w którym możemy zauważyć, co nowego doświadczamy, czego nie widzieliśmy lub nie czuliśmy przedtem. Takie rzeczy jak dźwięki, odczucia, nastroje, myśli to główne obiekty naszej medytacji. Mam nadzieję, że nie próbujesz ich zatrzymywać, ale się nad nimi skupiać i obdarzać dogłębną uwagą. Na dziś to tyle. Pamiętaj, jeżeli czujesz, że musisz cofnąć się do poprzednich sesji, to nie jest nic złego. Zrób tak i wróć do momentu, gdzie poczujesz swój indywidualny komfort. Do zobaczenia w następnej sesji. W sesji piątej.